Witaj w grze Barbie 12 tańczących księżniczek. Aby rozpocząć przygodę, kliknij księżniczkę, która czeka, by zatańczyć. Następnie wpisz w okienku swoje imię. Następnie, jak tylko będziesz gotowa, wciśnij przycisk Enter. Jeśli już grałaś i chcesz zagrać w zapisaną grę, wybierz swoje imię z listy i kliknij księżniczkę, która już tańczy.
<clears throat> Witam w grze Barbie i 12 tańczących księżniczek. Trwało to niezmiernie długo, zanim ja się
Kliknij tu, aby przejść do ekranu opcji i zmienić ustawienia gry.
Przymknij się! Trwało to niezmiernie długo, zanim byłem w stanie to w ogóle nagrać. Nawet nie chcę myśleć, ile mi to nerwów napsuło, żeby to jakkolwiek działało. Ale no, mniejsza z tym. No, powiem wam od razu, że nie wiem, kiedy się będą ukazywały odcinki z tej serii. Ciężko mi powiedzieć, czy to będzie regularnie, czy nie. No, postaram się je wrzucać możliwie jak najczęściej. Jak długie to będzie, też nie umiem powiedzieć, bo grałem w to chwilę. Mam tutaj wspaniałe dwa konta założone testowe.
Kliknij tu, aby przejść do ekranu opcji i zmienić ustawienia gry.
No, tak, wcześniej mieliśmy...
Witaj na ekranie opcji. Tutaj możesz zmienić ustawienia, aby twoje wrażenia z przygody były jeszcze lepsze. Zanim cokolwiek zmienisz, poproś rodziców o pomoc.
Co? Mam poprosić rodziców o pomoc? Co ja tu mam popsuć niby? A, tu jest tak.
Kliknij tę strzałkę wstecz.
Jeju, jakie to jest niewygodne menu. O, jeju.
Kliknij tu, aby rozpocząć nową przygodę.
Dobra, zaczynam nową grę, tam wcześniej...
Aby rozpocząć nową przygodę, wpisz w okienku swoje imię.
Dobra. A, jaszcząb się nie mieści, kurde. Co to? Dobra, będzie król.
Rozpocznijmy przygodę.
To było celowo.
Derek, Felix, co się stało? Rowena!
Nie!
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 <laughs>
Ty mnie nie powstrzymasz ani twoje siostry. Królestwo twego ojca będzie moje!
I co teraz mamy zrobić?
Nic.
Jesteśmy w pułapce, a tato potrzebuje pomocy.
A to nie może nam pomóc?
Kielich?
Mama mówiła, że jeżeli będziemy mieli srebrny kielich, zawsze możemy liczyć na jej pomoc.
Och, gdybym tylko pamiętała, gdzie zgubiłam fiolkę eliksiru, mogłybyśmy napełnić ją magiczną wodą i użyć jej, aby odzyskać królestwo taty.
Moim zdaniem to, co teraz musimy zrobić, to się rozdzielić. Wy idźcie poszukać fiolki eliksiru, a my z Derekiem pójdziemy poszukać innej drogi z powrotem do królestwa.
Tak, to świetny pomysł, zatem nie traćmy czasu.
Chyba kurestwa.
Chodźmy, szybko!
Och, Dereku, jakżebym chciała odnaleźć drogę do królestwa i uratować tatę.
Te emocje. Oh!
Przybywam zatem w samą porę.
A kim ty jesteś?
Znajdźcie trzy części magicznego fletu, na którym Derek zagra, by zaczarować wszystkie pantofelki dla tańczących księżniczek.
O!
Potem, gdy już będziecie miały fiolkę eliksiru, siła waszej miłości do rodziny i tańca sprawi, że wasz ojciec powróci do zdrowia, a królestwo do pełni chwały.
O! Yeah.
Idź z Twilą, a ja i Felix wypróbujemy inną drogę. Spotkamy się przy hangarze na łodzi. Jeśli zgubisz drogę, Felix na pewno przyleci z odsieczą. Powodzenia, Genevieve!
Genevieve. Jeju, to chyba będzie definitywnie najgorsza gra z Barbie, w jaką grałem.
Aby pomóc Genevieve znaleźć eliksir, musisz znaleźć trzy części magicznego fletu. Uważnie przyglądaj się Twili. Zaprowadzi cię do każdej z trzech części. Powodzenia!
Magiczne klejnoty! Musimy zebrać ich jak najwięcej, zanim znikną.
Ta, definitywnie, dobra, to coś jest? Nic nie ma, oczywiście ściana. A, dobra, zrobię coś, co zawsze chciałem zrobić.
Po tej platformie przedostaniesz się na drugą stronę.
Giń. Nie. Dziękuję, wspaniała lektorko. No tak, pokazówki w tej grze są wyborne. Najpierw sobie dziewczyny schodziły z tych pięknych schodów, chodziły po powietrzu, no bo po co animować dokładnie.
Uważaj! Zła małpa zamierza ukraść
Zamknij się! O, dobra. Jakimś się cudem.
Wciśnij spację, żeby skoczyć.
Super. Ech, kocham jak...
O, popatrz na te kwiaty! Strzelają magicznym pyłem.
Może to Derek. O ty cholerna małpo. A to skoczę? Nie? Dlaczego nie?
Wciśnij spację, żeby skoczyć.
O!
O! Zbliża się małpa! Zbliża się małpa! Bierz klejnoty! Bierz klejnoty!
Dereka? Tak, drogowskaz na jabłko, super. No tak, dobra, chwilę przestanę i tak dopowiem, że te...
Ojojoj! Zła małpa tu idzie!
O ty cholero.
Zabierz klejnoty!
Wirująca tarcza może coś znaczyć. Sprawdźmy.
Tak, to takie naturalne. Jejku, te pokazówki w tej grze były wyborne, no. Co ona ma za baton zamiast włosów? Dobra, gramy w tą minigierkę. O.
Pierwsza część fletu musi tkwić gdzieś wśród tych drzew, Twyla. Musi być jakiś sposób, żeby go znaleźć i ściągnąć.
Jaki ładny piesek.
To prawda, Twyla.
Tak!
Musimy użyć głów, żeby to rozwiązać. Ale czego użyjemy, żeby zrzucić flet z drzew?
<laughs> Rozumiem.
Wow.
Chcesz użyć swojej głowy, żeby zrzucić flet z drzewa. W porządku, Twyla, do dzieła.
Nie może ten kojot wejść na to drzewo?
Twyla będzie próbowała strącić pierwszą część fletu z drzewa za pomocą spadających jabłuszkowych klejnotów. Pomóż jej, wciskając lewą i prawą strzałkę na klawiaturze tak, by jabłuszko nie spadło na ziemię. Pamiętaj, że Twyla ma podchodzić pod spadający jabłuszkowy klejnot. Kontynuuj, aż flet spadnie z drzewa. Powodzenia!
Tam. Kryształowe jabłka. Bo komuś się nie chciało robić jabłek. Tak, robiłem w lewo, spadło w drugą stronę.
Świetnie!
Oje. Dobra, gdzie ten demon jest?
Tak trzymaj! Świetnie nam idzie!
Flet jakiegoś Belzebuba. Pewnie. Świetnie nam idzie, ta. Kot się morduje, a
Dobra robota, tak trzymaj!
Żenę coś tam sobie kibicuje i komentuje. Uff, co za gra.
Świetnie!
O, ojeju. Ktoś testował te odbicie w ogóle kiedykolwiek?
Tak trzymaj! Świetnie nam idzie!
O!
Ups, nie udało się.
Definitywnie. No dawaj te kolejne. Już tylko są trzy miejsca są, gdzie jest, może być ten flet. Bo tam tylko trzy listki zostały. O!
Świetnie! Prawie nam się udało.
Bo flet to przelazłem akurat jeszcze.
Dobra robota, tak trzymaj.
Tą jedną minigierkę sobie z potem. Nie, dwie jeszcze, sorry. Tylko teraz trafienie do tego fletu to będzie pewnie... Aj, koszmar. No i jeszcze flet muszę trafić, no bez przesady. No.
Świetnie! Mamy pierwszą część fletu. Poszukajmy pozostałych części.
Tylko tak się zachowuje, jakby się nażarł LSD.
Świetnie! Znaleźliśmy pierwszą część fletu. Byłaś wspaniała, Twyla.
Tak.
<laughs> Miejmy nadzieję, że znalezienie pozostałych dwóch części będzie równie przyjemne. Hej, Twyla, zaczekaj na mnie!
Dobrze, że ktoś schował flet na drzewie. Sprytne. Dobra, to jest...
Hej, Twyla! Nie zapomnij na nas poczekać!
O, jak ona szybko rusza.
Te jelenie są naprawdę piękne.
No na pewno. Brawo.
To było przepiękne.
Szukaj Twili. Ona będzie nam pomagać.
No na pewno. Będzie nam pomagać, super.
Chodźmy za Twilą.
O ty Brutusie, nie ma mowy. A po co tam iść?
Kolejna wirująca tarcza.
Ha, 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 ominąłem ją.
Sprawdźmy, co znajdziemy.
No tak. Super. Kocie, zaczekaj. Dobra. Tarcza, to tarcza.
Drugą część fletu trzyma mama sroka, Twyla. Musi być jakiś sposób, żeby ją od niej wziąć.
Jak ładnie piksele widać na tych drzewach.
Dobra myśl, Twyla.
O, fajnie, że ktoś zostawił tutaj koszyk.
Możemy pomóc mamie sroce nakarmić jej dzieci. Wyglądają na głodne.
Tak, bo sroki żrą jakieś durnoty.
Żeby pomóc mamie sroce nakarmić dzieci, wciskaj strzałkę w prawo i w lewo, aby odpowiednio się ustawić. Następnie wciśnij spację, żeby rzucić jagodę. Gdy tylko Genevieve będzie miała kolejną jagodę w ręku, klawiszami strzałek ustaw ją we właściwym miejscu i wciśnij spację, by rzucić jagodę. Każde z piskląt zaśnie po zjedzeniu dwóch jagód.
O.
Gdy wszystkie ptaszki będą już nakarmione, mama sroka da ci drugą część fletu. Powodzenia!
No super, po prostu super.
Świetny rzut.
Masz żryj.
Te maluchy są naprawdę głodne.
A, tak. Bo ptoki żrą sobie jagody, na pewno.
Świetny rzut. Szybko się z tym uporamy. Świetnie, rzucaj dalej. Świetnie nam idzie.
Super. Po prostu super.
Dobry rzut. Nakarmimy pisklęta w mgnieniu oka.
No na pewno.
Tak, nakarmiłyśmy malutką sroczkę. Świetnie.
Tak!
Świetny rzut. Te maluchy są naprawdę głodne.
Jak szybko to zasypia, wiesz, Genevieve? To takie piękne.
Świetny rzut. Szybko się z tym uporamy.
Dobra, masz tu.
Świetnie, rzucaj dalej.
O.
Świetnie nam idzie.
Tak, brawo, klaszczę sama sobie.
Świetnie, mamy drugą część fletu.
Wiesz co ja na to, Genevieve?
Te maleństwa naprawdę były głodne, Twyla.
No.
I bardzo śliczne. Musimy znaleźć jeszcze tylko jedną część fletu. <laughs> Twyla dobrze wie, dokąd idziemy.
O, tak, tak, tak. Tak, ładowanko. I znów ta muzyka głośniejsza niż wszystko inne.
Twyla nas wyprzedziła. Poszukajmy jej.
Kto by przypuszczał?
O, o.
A Barbie zamoczyła. Aha.
Spróbujmy jeszcze raz.
O!
Ten most trzeba naprawić, ale na pewno możemy po nim przejść.
A co to jest do naprawy? Jest ładny, różowy.
Zobacz, jak kwitną te piękne kwiaty.
Tak, te kwiaty są takie piękne.
Twyla przeszła po tych platformach. Znajdźmy ją.
No, definitywnie. Potańcz sobie lepiej. Ech. Takie realistyczne te platformy.
Pośpieszmy się i znajdźmy flet, żeby pomóc księżniczkom znaleźć fiolkę z eliksirem.
Taka tak fajnie ustawione, że się ruszają tak, żeby specjalnie czekać.
Idźmy za Twilą i zobaczmy, co jeszcze znajdzie.
I te kwiatuszki takie perfidne. Szybciej, szybciej.
Zbliża się! Twyla nas wyprzedziła.
A skąd ten Brutus się w ogóle spuszcza, kurde?
Poszukajmy jej.
Ech.
Wciśnij spację, żeby skoczyć.
Spadłem na ściółkę i zasiliłem torf. Tego pragnąłem po prostu. Ech, i znowu.
Musimy znaleźć eliksir. Chodźmy.
Tak, musimy znaleźć eliksir, to już nie flet.
Świetnie nam idzie. Szukajmy dalej eliksiru.
Zresztą te emocje w ogóle wszędzie. Po prostu... O.
O rany! Świetliki mają dziś mnóstwo roboty.
No na pewno. Latają w koło jeden za drugim.
Zbliża się Brutus! Zabieraj klejnoty! O, spójrz na te śliczne małe króliki.
Zabieraj klejnoty. Czyje klejnoty mam zabrać?
Zbieraj klejnoty!
Jakiś licznik tych klejnotów by się przydał, czy coś. Ale nie. Przyjdzie króliczek. Co z tego, że królestwo? Co z tego, że flet? Trzeba nakarmić królika, który wygląda jak jakaś, nie wiem, motopompa. Dobra, lecimy dalej. Oczywiście jest Lily, Fel, kłoda drewna.
Przystań! <laughs> Jaki piękny widok!
Ta, na pewno. No, kolejny kotojeleń z łodzi.
Zbliża się małpa! Zbliża się małpa!
Ech. Sarna, uważaj, jeszcze się pogryzie. Ech, ale nie, ona stanie, żeby ją pogłaskać. A do tych nie mogę, no jakie szkoda.
Patrz, to Twyla! Może znalazła ostatnią część fletu.
<laughs> No tak, nie da się skoczyć nawet.
Ostatnia tarcza. Sprawdźmy ją.
O, tutaj coś ciekawego, jest jakiś sekret. Nie, studnia jest, do której nie można wskoczyć. I ukrócić męki Genevieve. A tu kolejna studnia, bo to fajne, bo tu nie ma wody wokoło. Okej, zabawa.
Derek, znaleźliśmy dwie części fletu. Jeszcze tylko jedna i będziemy mogli pomóc mojej siostrze szukać eliksiru.
Musi być gdzieś tutaj.
Piękną masz twarz, Derek.
Hej, Genevieve, popatrz na drzwi przystani. Ciekawe, czy znajdziemy tam trzecią część fletu.
O, to chyba układanka! Dopasujmy elementy i sprawdźmy, co znajdziemy.
Świetny pomysł, Feliksie. Co o tym sądzisz, Genevieve?
Sądzę, że koniecznie musimy spróbować.
Z dupy.
Dalej, do roboty!
Kliknij myszką wybrany element układanki, następnie przesuń go tam, gdzie wydaje ci się, że będzie pasował. Kontynuuj, aż wszystkie elementy znajdą się na właściwych miejscach. Jeśli spróbujesz położyć element na niewłaściwym miejscu, wróci tam, skąd go wzięłaś. Powodzenia!
Ej, ta układanka, która się nigdy nie zmienia. Gdzie to może być? Tutaj?
Niezupełnie. Spróbuj ułożyć to w innym miejscu.
Tu. No jak to nie? Tu! Dobra, nie przedłużam.
Świetna robota! Ten element doskonale pasuje.
Tu.
Weź następny. Doskonale! Aby tak dalej. Zanim się obejrzymy, znajdziemy trzecią część fletu.
A, tu.
Doskonale! Aby tak dalej. Zanim udało się! Wszystkie elementy pasują.
Tak!
Świetna robota!
Jej! Jak się cieszę. Nie, wcale nie.
Jest tak piękne, jak sobie wyobrażałam.
Ta.
Założę się, że też pięknie gra.
No gra zajebiście po prostu.
Och, jakie to piękne!
Nie.
Ojejku, i gdyby tylko Rowena nie chciała wszystkiego zepsuć.
Gdy znajdziemy fiolkę, sprawimy, że królestwo odzyska pełnię swej chwały i będzie znowu piękne. Zupełnie jak wtedy, gdy nie było tu Roweny.
O!
Musimy się pośpieszyć. Ojciec nas potrzebuje. Pośpieszmy się, chodźmy!
Te emocje. Te w ogóle wszystko.
Nasze księżniczki pewnie nadal szukają eliksiru.
Mogą być niemal wszędzie.
I po to my tutaj jesteśmy, żeby pomóc wam znaleźć eliksir.
A ja zawsze przylecę na wezwanie!
Nie!
Ale od czego zacząć?
Najpierw musisz przejść przez którąś z bram do magicznego świata. Każda brama prowadzi do innego regionu magicznego świata.
O!
Jeśli znajdziesz którąś siostrę, wróć tu, by Derek mógł zagrać na flecie i zaczarować kolejną parę pantofli.
Ta muzyka. Ta mina Genevieve.
Gdy już wszystkie 12 par będzie zaczarowane, będziecie mogli udać się do królestwa.
No skąd wy to wiecie?
I tam uratować mojego tatę!
Tak! Jaka ty mądra jesteś.
Chodźmy zatem, szybciutko! Nie traćmy ani sekundy! Twyla, idziemy!
Tak, tak!
Szybko!
Nie, Twyla ma to w dupie. To jest kotem.
Każda brama zaprowadzi cię do innej części magicznego świata. Możesz iść na dziedziniec królewski, do wiszących ogrodów, wodnych tarasów lub kryształowych potoków. Użyj swoich umiejętności i odwagi, żeby pomyślnie przejść przez ten magiczny świat. Jeśli potrzebujesz pomocy, po prostu kliknij srebrny kielich w prawym górnym rogu ekranu.
Magiczne klejnoty znikną, jeśli szybko ich nie zbierzemy. Będziemy ich potrzebować po powrocie do królestwa.
A to się skończyło, na chwilę się wyłączyłem. No cóż, przygoda przednia, w tym miejscu będę w sumie kończył i się tymi cudecznymi księżniczkami tańczącymi zajmiemy w kolejnym odcinku. Oto jakieś pantofelki super, sobie niech Genevieve poskacze. Więc dzięki za oglądanie i postaram się, żeby te odcinki były w miarę regularnie. No, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Przepraszam za taką długą przerwę i do usłyszenia w...
Znajdźmy eliksir. Jesteśmy w pawilonie o wiele za długo.
Przymknij się, Felix. No nic, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ja muszę rozpoznać, jak to się wyłącza. Pewnie w tym miejscu. No nic. To dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Kliknij tu, aby wyjść z gry.